Na pewno smakuje błędnie. Swoje słoiki. Pierwszy event.
Która z pań w ogóle kojarzy może endermologię?
Trzydziestka weszła u mnie tak mocno, a nawet nie weszła, bo dopiero się zbliża i na szczęście się dopiero zbliża, że wczoraj robiłam pierwszy raz swoje słoiki. Czajcie to? Ja zrobiłam swoje słoiki. Mama byłaby ze mnie dumna i oczywiście na pewno jest ze mnie dumna, bo oczywiście powiedziała mi, jak to zrobić. Moja mama jest mistrzynią robienia słoików. Ogólnie produkcja słoików co roku jest bardzo duża. Od ogórków, sałatek, nie wiem, kiszonych buraków, dosłownie wszystkiego. Więc w tym roku zrobiłam swoje własne maliny i to nie jest tak, że nie robiłam nigdy słoików, bo oczywiście pomagałam mojej mamie, ale nigdy nie robiłam sama w domu <laughs> słoików. I zrobiłam sobie malinki na przeziębienie. Maliny mają bardzo dużo witaminy C, nawet więcej niż cytryna. I właśnie zawsze pamiętam, że moi rodzice robili maliny i jak ktoś był chory, no to wtedy się robiło wodę nawet z malinami, czy po prostu dodaje się to do herbaty. Co prawda jest tam tona cukru, ale no wiadomo, to musi być w jakiś sposób po prostu zakonserwowane, więc zrobiłam sobie 4 słoiczki malin. Przepis jest banalnie prosty, wystarczy zebrać maliny bądź po prostu je kupić. Ja zebrałam u nas na wsi, bo wczoraj właśnie byliśmy jeszcze na wsi i musiałam zebrać maliny i uznałam, że i tak, i tak nie zjem tych malin wszystkich, bo to było bardzo duże opakowanie, więc zrobiłam swoje słoiki. Zasypujemy malinki cukrem w taki sposób, żeby wszystkie były po prostu tym cukrem, że tak powiem, obtoczone, a następnie sobie gotujemy na malutkiej ilości wody, żeby powstał sok. Wlewamy do słoików, zagotujemy chwilę w wodzie i mamy turbo zdrowy, jesienno-zimowy soczek z malin, który pomoże Wam podczas przeziębienia. Tak więc oficjalnie mogę powiedzieć, że dorosłam do robienia słoików w domu. Może w przyszłym roku znowu zrobię swoje ogórki. Kto wie, kto wie. Nie, zrobiliśmy w tym roku swoje ogórki, tylko zrobiliśmy je na wsi i robiliśmy je z Patrykiem, także odwołuję. Więc tym optymistycznym akcentem zacznijmy kolejny dzień z życia, mojego życia przed 30. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i oczywiście zaczynamy od śniadania, ale zanim do tego przejdziemy, to oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, dzięki temu mój kanał będzie się rozwijał i jest Was tutaj coraz więcej, więc mega się cieszę.
Również każde Wasze komentarze mnie ogromnie cieszą, więc mega się cieszę, że po prostu to idzie do przodu, więc jeżeli dalej tego nie robisz, to zasubskrybuj mój kanał i zabieramy się za robienie śniadania. Dzisiaj zrobimy sobie turbo dla mnie jesienne śniadanie, ze względu na to, że będzie to coś ciepłego, ale zarazem otulającego nasz żołądek, ale również będzie tam akcent jesienny, czyli cukinia, papryka, no i oczywiście pietruszka zielona i robimy sobie szakszukę, ale dla osób, które mają problemy z jelitami, ze wzdęciami i tym podobne, bo w zwykłej szakszuce mamy cebulę oraz czosnek, którego ja nie mogę jeść, więc no musimy z niego zrezygnować. Plus do tego ja nie mogę jeść pomidorów, więc w zwykłej szakszuce mamy pomidory i ja niestety nie mogę, więc to będzie taka troszeczkę inna odmiana szakszuki, może zielona, może zielono-czerwona, jak wolicie. I co jest istotne, ja mam nietolerancję histaminy, więc nie mogę jeść pomidorów, bo potem mam trądzik, jakieś wzdęcia i tym podobne, ale mam nadzieję, że do grudnia się z tego wszystkiego wykaraskam, bo nie ukrywam, że już troszeczkę mnie to męczy i właśnie za niedługo zaczynam po powrocie z wakacji, bo jutro lecimy na wakacje, zaczynam już dietę, taką bardziej bym powiedziała znowu specjalistyczną, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie ukrywam, jest to dosyć irytujące, ale mniejsza o moich jelitach, bo nie rozmawiają o tym, tylko robimy śniadanie. Do śniadania oczywiście musi być kawa i ostatnio przyszedł do mnie mój najpiękniejszy kubek w moim życiu. Niestety, jak wiecie, no parę miesięcy temu Tadzik, czyli mój królik, którego miałam dosłownie 3 tygodnie, odszedł z powodów zdrowotnych. No i nie ukrywam, że cała ta sytuacja bardzo mnie przybiła. Z jednej strony, pomimo tego, że był on u mnie bardzo krótko, to chciałam jakoś uczcić jego pamięć, żeby zawsze po prostu o nim pamiętać. Tym bardziej, że naprawdę cały ten okres jego choroby i tym podobne spowodował, że się do niego bardzo przywiązałam. No i wymyśliłam, że zrobię sobie kubek z po prostu jego podobizną, coś w tym stylu, i znalazłam jakiś czas wcześniej, właśnie jak już jeszcze był u nas, taki profil na TikToku dziewczyny, która robi ceramiczne kubki sama, ręcznie. Do tego również mamy tutaj takiego pięknego, wylepionego po prostu tadzika. Kubek jest przepiękny, więc jeżeli szukacie właśnie coś, co będzie właśnie możliwością zrobienia sobie pięknego kubeczka z waszymi zwierzętami, jeżeli macie po prostu zwierzęta, będziecie chcieli zrobić komuś prezent, to uważam, że to jest coś genialnego, tym bardziej jeżeli ktoś ma świra na punkcie właśnie kubeczków. Tutaj jest jego podobizna i nawet jest widoczne serduszko na plecach od Tadzika. No i w środku również jest białe serduszko, ponieważ bardzo mi się właśnie kojarzy z serduszkiem, ponieważ on miał na plecach serduszko. Więc jeżeli szukacie czegoś takiego, to bardzo Wam polecam profil, tutaj Wam się wyświetli. Przepiękne rzeczy, przepiękne kubki, ale nie tylko kubki. Więc robię sobie kawę, żeby wypić po prostu kawę z Tadzikiem. Jedyny odpowiedni sposób jedzenia szakszuki to jest oczywiście jedzenie jej z patelni. Ja mam do tego również chlebek bezglutenowy, który jest świeżutko wczoraj pieczony wieczorem, więc jest dosłownie świeży. Dopiero ukroiłam pierwszą kanapkę. I ja zawsze szakszukę robię sobie w ten sposób, że właśnie daję sobie na początku ten farsz, który mamy, nie wiem jak to nazwać nawet, no te warzywa, które mamy, a następnie właśnie jajeczko na kanapkę bez żadnego, że tak powiem, smarowidła, bez niczego. No i najważniejsze jest to, żeby jajko było lejące, żeby nam się właśnie rozlało po kanapce i dzięki temu ten smak tej kanapki jest po prostu obłędny i szakszuka wtedy, znaczy, że wyszła. Nie wiem, czy mi jajko wyszło, bo wiem, że jedno już jest dosyć takie, bym powiedziała, niezbyt lejące. To nie za bardzo, ale nie, leje się. Więc wygląda to w ten sposób i na pewno smakuje błędnie. Dobra, skończyłam w tym momencie układać jeszcze plan treningowy dla nowej podopiecznej ze względu na to, że wczoraj wysłała mi formularz, więc musiałam to zrobić jeszcze dzisiaj. I na szczęście mam dosyć fajny zrobiony system, że nie jest to zbytnio tak dla mnie rozległe w czasie, Po pierwsze, organizacja. To jest dobra rzecz, która naprawdę mi ułatwia dużo sprawę. Mam już jakiś tam swój schemat i tym podobne. No i plus do tego jestem mega szczęśliwa, że w tym roku zrobiłam atlas ćwiczeń, dzięki czemu dziewczyny, które ze mną współpracują w momencie, kiedy dostają ode mnie plan treningowy, to mają zarazem również linki do wszystkich nagrań z właśnie ćwiczeniami, które mają w swoim planie treningowym. Dzięki temu nie muszą szukać po internecie, więc jeżeli ktoś by chciał mieć plan treningowy, to zapraszam serdecznie do kontaktu na Instagramie. Tam, że tak powiem, możemy potem o tym popisać, a w tym momencie, kochani, idziemy zrobić najgorszą rzecz w dzisiejszym dniu, czyli spakować się na wakacje. Mam odhaczoną dzisiaj poranną jogę, plan treningowy, ułożenie i w tym momencie pakujemy się na wakacje. Wykorzystamy do pakowania takie organizery, które możecie sobie zamówić na AliExpress czy na Temu. One są mega wygodne. Ja w zeszłym roku, jak się pakowałam do Tajlandii, to właśnie miałam wszystko popakowane w te organizery. No tym razem zabiorę po prostu jeden bądź dwa, no bo te organizery są dosyć duże, więc do plecaka mi się tutaj nie zmieści. I dzięki temu będę mieć tutaj porządek. Mam już zrobione mniej więcej outfity, które chcę nosić właśnie na wakacjach, bo lecimy właśnie jutro. Więc to też jest mega wygodne, dzięki temu od razu wiem, co mogę na siebie założyć. Więc im bardziej jestem zorganizowana, tym zabiorę ze sobą mniej rzeczy, co właśnie chciałabym zrobić, bo nie chcę wozić tam zbędnych po prostu ubrań, więc wypakujemy najpierw rzeczy, które zabrałam wczoraj ze wsi. No i pakujemy się na wakacje, czego nienawidzę. Dzisiaj mam tak zabiegany dzień i jak na złość ostatnio moja fryzjerka nie mogła mnie przyjąć, żeby na szybko obciąć mi grzywkę, więc właśnie w tym momencie jadę jeszcze, znaczy już jestem tutaj na miejscu, żeby obciąć sobie grzywkę, bo tak naprawdę teraz 1,5 miesiąca jej nie obcinałam i jest turbo długa, więc muszę ją sobie obciąć, żeby wyglądać jakkolwiek na wakacjach, aczkolwiek wiem o tym, że na wakacjach może być to bardzo uciążliwe ze względu na to, że moje włosy są turbo puszące się, turbo kręcące się, tak naprawdę nie wiadomo, czy te włosy bardziej chcą się kręcić, czy falować, czy cokolwiek innego, więc z drugiej strony sprawdzimy, jak to będzie z grzywką, aczkolwiek też nie ukrywam, że zastanawiam się, co w ogóle zrobić dalej z grzywką, czy zostawać z nią na zimę, bo nie ukrywam, że bardzo mi się podoba, bardzo się podobam po prostu w grzywce, plus do tego dostaję mnóstwo komplementów. I plus też również jest taki, że teraz jestem na etapie zapuszczania moich naturalnych brwi, bo chcę sobie usunąć makijaż permanentny i dzięki temu po prostu nie widać tego, że mam dwie brwi, jakkolwiek to brzmi. Ale z drugiej strony ja zawsze w zimę chodzę w czapce, a nie wyobrażam sobie, jak mam chodzić z taką grzywką w czapce, więc jeżeli ktoś z Was ma, dziewczyny, grzywkę, to dajcie mi znać, co robicie w zimę, żeby po prostu wyglądać wyjściowo.
Wróciłam od fryzjera, siedziałam tam dosłownie 3 minuty i więcej zajęło nam rozmawianie na temat moich wakacji. Nic za to nie zapłaciłam, bo moja fryzjerka nawet ode mnie nie bierze pieniędzy, bo uznaje, że 3 minuty to jest za mało, nawet nie, minuta. Obcięcie mojej grzywki to jest minuta, ale teraz zabieramy się za robienie jakiegokolwiek posiłku, bo po prostu jestem turbo głodna. No i do tego posiłku w ogóle wykorzystamy mleko kozie, to jest moje nowe odkrycie. Dla mnie osobiście, dla osoby, która nie pije mleka nie owczego, krowiego, jest mega dobre. Plus do tego mamy tutaj malinki, takie zrobione z nich soczek, muszę to dzisiaj wykorzystać i plus do tego świeże malinki wczoraj zrywane i to są w ogóle pomieszanie żółtych z czerwonymi. I robimy sobie, kochani, owsiankę. Pomimo tego, że ja dzisiaj nagrywam odcinek z turbo jesiennymi, a nawet może nie turbo jesiennymi, ale z jesiennymi przepisami, to na zewnątrz jest, nie wiem, z 25 stopni, jest turbo ciepło, więc pogoda nie współgra z moim odcinkiem, ale nieważne, ja już jestem mentalnie w okresie jesieni, więc zabieramy się za robienie turbo jesiennej owsianki. I pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to jest wymieszanie jogurtu kokosowego z nasionami chia. Dzięki temu w momencie, kiedy ja będę sobie gotowała owsiankę, to zrobi nam się taka bardziej, nie wiem jak to nazwać, gumowa konsystencja. No po prostu musi te nasiona chia muszą sobie napęcznieć, więc wrzucamy sobie do jakiegoś pojemnika nasz jogurt kokosowy. Dodajemy jakieś dwie łyżeczki nasion chia. Chia, chia, nie pamiętam jak to się mówi, ważne, że są. Mieszamy to sobie i jeżeli jest za mało, to możecie sobie dosypać, ale mi się wydaje, że dwie łyżeczki na taki mały pojemnik wystarczy. I to w momencie, kiedy my będziemy sobie gotowali owsiankę, to nam to napęcznieje i zrobi się takie, wiecie, fajnej konsystencji. Bierzemy sobie mały garnek i płatki owsiane. I ja zawsze robię owsiankę z 5 łyżek płatków owsianych. To jest taka dla mnie idealna ilość właśnie płatków. No i do tego bierzemy nasze kozie mleko. Można teoretycznie zrobić owsiankę na wodzie, ale nie ukrywajmy, że jednak owsianka na mleku jest najlepsza, więc tego mleka tutaj nie żałujemy, bo one troszeczkę nam wsiąknie. No i do tego również ja zawsze dodaję szczyptę. Kurde. Ja zawsze do owsianki dodaję szczyptę soli, dzięki temu ta owsianka jest lepsza, ma lepszy smak. To jest taki mały mój protip.
Owsianka już jest gotowa, robi się ją turbo szybko, tak naprawdę kwestia jest tylko tego, żeby ugotować odpowiednie płatki. Wygląda przepięknie i smakuje przepięknie, wiem, bo ją jadłam 2 dni temu i zabieram się za jedzenie i lecę się kontynuować pakować, bo nie ukrywam, że mam coraz mniej czasu. Dzisiaj jadę na swój pierwszy event bardziej beauty. Byłam już w swoim życiu na różnych takich eventach, no nie na wielu, ale jednak byłam na przykład na kampie od Gym Glamour, czy na przykład na takiej kolacji z Restaurant Weeku, więc no doświadczenie mam nieduże i nie ukrywam, że się trochę stresuję. A jadę dzisiaj na otwarcie gabinetu kosmetycznego właśnie w ramach współpracy na Instagramie, więc mega się cieszę, ale zarazem również się mega stresuję, no bo jednak to jest takie wyjście ze strefy komfortu, bo jadę tam sama, nikogo tam nie znam i tym podobne. Ale z drugiej strony jest to rzecz, którą zawsze chciałam robić, więc mega się cieszę. A więc w tym momencie się pomalujmy, że tak powiem, trochę ładniej, aczkolwiek ja i tak, i tak mimo wszystko zawsze się maluję w dosyć naturalny sposób i mam wrażenie, że dzięki temu też ja po prostu nie wyglądam na swój wiek, bo tak naprawdę w przyszłym roku już, co prawda w grudniu dopiero, ale w przyszłym roku już będę mieć 30 lat, teraz mam jeszcze 28, no ale mimo wszystko ten czas płynie tak szybko, więc między innymi odmładzam się dosyć, że tak powiem, makijażem. W ogóle turbo polecajka to jest najlepsza maskara ever, tym bardziej, że to jest w ogóle, z tego co pamiętam, trend z TikToka, ale jest turbo zajebista. Nie ma lepszego słowa na to, żeby opisać tą maskarę. I w ogóle znajdziecie ją między innymi bardzo często w promocji, bo tak to ogólnie jej cena to jest około 60 paru złotych, ale spokojnie jesteście w stanie ją kupić za 35, coś w tym stylu, a jest po prostu genialna, nie osypuje się, nawet jak jest stara, pięknie wydłuża rzęsy, ale również je też, że tak powiem, troszeczkę pogrubia. Więc jeżeli szukacie dobrej maskary, która wcale nie jest jakaś mega droga, bo tak jak mówię, na promocji jesteście w stanie ją sobie kupić w spoko cenie, to turbo Wam ją polecam. To był typowo trend, hit z TikToka i przez TikToka również ją kupiłam, ale nie żałuję. Nie żałuję. Bardzo często w ogóle zdarzało mi się ją, że tak powiem, zdradzić. Mimo wszystko wracam do niej, że tak powiem, ze składanym ogonem, bo żadna, ale to żadna nie ma po prostu podjazdu. Zresztą zobaczcie sobie różnicę pomiędzy tym a tym okiem. No, jest duża różnica.
Wiedziałam, że dzisiaj nie będę mieć kompletnie na robienie obiadu i wczoraj na wsi, jak byliśmy, to robiłam schab w sosie pieczeniowym. Jest obłędny i on jest taki typowo dla osób, które mają właśnie problemy ze wzdęciami i tym podobne. Moja mama zawsze do takiego schabu dodaje czosnek oraz cebulę, a ja to zrobiłam po prostu bez czosnku oraz cebuli na dosłownie paru przyprawach i wygląda to i smakuje to obłędnie. Więc zabieram się za jedzenie i już zbieram się dosłownie na ten event. I jakbyście chcieli w ogóle taki przepis na schabik, to dawajcie znać w komentarzu, bo nie ukrywam, że to jest rzecz, na którą najprawdopodobniej w najbliższym czasie będę mieć turbofazę, a robi się go naprawdę banalnie prosto i to jest kolejny etap mojego dorosłego życia, czyli życie przed 30 <laughs> życia, bo bardzo często moja mama właśnie robi taki schabik w niedzielę na obiad i wpada to po prostu idealnie i też właśnie robiliśmy to w niedzielę ostatni raz z kluskami śląskimi. Obłędne.
I mowa wtedy też o endermologii. Która z pań w ogóle kojarzy może endermologię?